Nie spodziewałyśmy się, nikt na nas nie liczył, dużo, dużo różnych ludzi źle nam życzyło, źle nas oceniało, twierdzili, że nie mamy gwiazd, nie mamy jakiejś osoby, która poprowadzi nas do walki, a jednak zdobyłyśmy może nie maksymalny, nie ugrałyśmy maksymalnego wyniku, ale bardzo jesteśmy zadowolone z tego medalu, cieszymy się.
De facto dwa przegrane mecze, jedyne w turnieju, oba niestety z Holenderkami, no ale one były zdecydowanie lepsze, także chyba na teraz, realnie oceniając, nie było was stać na ich pokonanie.
Myślę, że tak, że, że troszeczkę Holandia gra na poziomie takiej męskiej siatkówki, są zdecydowanie wyższe, mają większą siłę ataku. Chociaż myślę, że jak zaczęłybyśmy pierwszego seta tak jak trzeciego wczoraj, to może by coś, <laughs> coś mogło być inaczej.
Dziękujemy polskiej publiczności za ten cały doping, bo bez nich byśmy tego nie zrobiły.
No dzisiaj publiczność była fantastyczna, przeszła sama siebie.
Nasza była fantastyczna, naprawdę bardzo im za to dziękujemy i nie wiem, nawet nie wiem, jak dziękować.
Asia, ale wy nie zostawiliście szans w tych pierwszych dwóch setach przynajmniej Niemkom. Myślisz, że one nie wytrzymały presji?
Nie wiem, czy one nie wytrzymały, czy my zagrałyśmy dobrze. My przede wszystkim nie chcieliśmy pozostawić Niemkom żadnych złudzeń, że one tutaj mogą wygrać w tym spotkaniu. Walczyliśmy od początku i mamy ten, mamy ten brąz.